Hej, z tej strony ja, Wiktoria, jest w odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy testować makijażowe lifehacki, bo tak, ja się malować nie potrafię, więc to będzie po prostu 5 razy śmieszniejsze. Zobaczymy, czy jakikolwiek lifehack zadziała i czy cokolwiek uda mi się zrobić, bo wiecie, ja jestem po prostu miernotą, jeżeli chodzi o makijaż. Potrafię sobie zrobić kreski, jako takie mi się podobają osobiście i usta pomalować, to jest mój maks. A dzisiaj wybrałam takie lifehacki, które jestem w stanie przetestować. Robiłam to chyba od godziny trzeciej, jak je wybierałam, więc wybaczcie mi, jak będą beznadziejne. Postarałam się, żeby były spoko. Jeżeli wam się spodoba, to pamiętajcie, że na moim Instagramie @wik_toriax możecie mi wysyłać takie lifehacki, ja będę je testowała na odcinku. Jeżeli się ten odcinek przyjmie oczywiście, bo jak nie, to wiadomo, nie będzie kolejnych części. No i my już zaczynamy. Ok, a więc pierwszym lifehackiem jest zrobienie sobie sztucznych rzęs, czyli po prostu takie optyczne pokazanie, że ma się więcej rzęs niż się ma naprawdę. No nie wiem, zobaczymy, czy to zadziała. W sensie jestem taka mega źle nastawiona, no bo to nie może dobrze wyglądać, no bądźmy szczerzy. Szczególnie na kogoś, kto ma opadającą powiekę. No ja aż taki nie mam opadającej powieki na jednym oku, więc sobie tam, gdzie aż takiej opadającej powieki nie mam. Ale zrobimy to na lifehack, spróbujemy sobie. A więc mam lusterko, wezmę sobie eyeliner, który jest chyba najbardziej taki do pisania, bo większość nie pisze, tak od razu. I sobie zrobimy, tylko on będzie chyba za gruby, to wiecie co, jednak chyba wezmę tego, co trzeba rozpisać, to może ma więcej sensu. To robimy. To ona robiła to chyba w tamtą stronę, tak jest, tak o, tak cyk, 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 to zrobimy też tak cyk, cyk, cyk. Wow, ale efekt! Okej, zrobiłam to, guys, i ten efekt to po prostu wyglądają jak kreski na oku. To nie jest efekt pełniejszych rzęs, chyba że ja źle zrozumiałam przekaz tego filmiku, ale no nie. Okej, dalej mamy jakiś super wyglądający eyeliner, czyli po prostu czarna kreska, nad tą czarną kreską niebieski eyeliner, a tak się składa, że ja niebieski eyeliner posiadam, więc stwierdziłam, że idealny po prostu lifehack, nie wiem, czy to nawet można nazwać lifehackiem, ale idealnie, żebym ja to zrobiła, odtworzyła, więc dzisiaj się to zajmiemy i tak, najpierw sobie zrobię zwykłą kreskę na tym oku, bo wiecie, tutaj mam już te rzęsy, to potem sobie je zmażę, jak będę potrzebowała, nie na razie ich zmazywała, póki nie muszę, ale okej, zobaczymy w ogóle, jak skończę na końcu odcinka, jak będę wyglądała. Dobra, weźmiemy sobie eyeliner, zrobimy sobie jakąś zwykłą kreskę, mam nadzieję, że mi się to uda szybko, bo jak się nie staram z kreskami, to wychodzą mi ładnie i szybko, ale jak się staram, to robię je pół godziny i wychodzą takie sobie. Okej, zrobiłam sobie kreskę, jest dosyć mała, ale to nic, tam też była mała kreska, więc chyba nic się nie stanie. Tylko teraz sobie tutaj przedłużę jakby nad linię oka i potem zrobię nad tym niebieskie. Zobaczymy, czy to w ogóle się uda, bo ja z moimi zdolnościami manualnymi to może być mi kiepsko, ale postaramy się. Okej, czarna kreska jest skończona, wygląda w ten sposób, tylko możecie ją mało widać, bo jakby wiecie, jest tutaj bardziej cień, ale okej. I bierzemy teraz ten niebieski eyeliner, w ogóle go nie używałam, on jest w ogóle mojej siostry, jak wszystkie eyelinery, które obecnie używam, bo mój się wypisała, nie mam pieniędzy nowy, jest jak jest, ale okej. Jak on działa?
Okej, on jest też w słoiczku, to powinno to ułatwić sprawę. I ja po prostu nad tym eyelinerem muszę sobie zrobić czarną, niebieską linię. Okej, zrobiłam, ale nie wyszło to do końca tak, jakbym chciała, bo ten eyeliner jakby do końca nie był napigmentowany, w sensie taki... Na początku poszło na więcej koloru, a potem już mniej, więc sobie poprawimy. Okej, a więc to wygląda eyeliner z czarnym i niebieskim. Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie, boję się, że nie. Może gdyby czarna kreska była troszeczkę dłuższa i grubsza, to to niebieskie wyglądałoby lepiej. Postaram się tutaj pokazać bardziej zbliżone, ale nie obiecuję, że mi się uda. Nie ma tragedii, mi się nawet podoba, jest znośnie, znośnie. Ale lecimy teraz do kolejnego lifehacka. Okej, a więc teraz mamy lifehack, który może zażegnać moje wszystkie problemy, jakie tylko mi się w życiu pojawiły, czyli zażegnanie kryzysu opadającej powieki. Po prostu muszę przykleić taśmę klejącą w ten sposób i to ponoć mówią po prostu opadającą powiekę ona zniknie, nie? Jakby jej nigdy nie było. Zobaczymy, czy to zadziała. Wątpię w to, bo jakby tak to było, to po prostu byłabym szczęśliwa jak nigdy dotąd. Na którym oku ja mam bardziej opadającą powiekę? Na tym, więc tu to oko będzie się maltretowane i dzisiaj sobie tu przykleimy taśmę klejącą, bo to jest takie durne, ale okej. Mamy taśmę klejącą, tylko ona jest brudna z początku, bo tak, nie wiem, nie musiałam tłumaczyć, czemu jest brudna. I sobie ją obetnę tak, żeby było czysta w tym miejscu. Ucinam malutki paseczek. Nie, Jezus, nie taki, taki. On chyba będzie za mały, wiecie? No dobra, mamy mały paseczek. I gdzie go ja miałam przykleić? Ona już tak tutaj, więc ja się będę kłóciła z kanałem i z lifehackami. Niech będzie. Tylko ja mam drugie paznokcie, to się wspomogę pensetą to zrobić, bo będzie ciężko z paznokciami. Okej. Guys, udało się, ale to nie wygląda dobrze. No, w ogóle nie widać tej taśmy, nie? No powiem wam tak, że oko jest bardziej widoczne, ale gdybym tak wyszła gdzieś, to ludzie by mnie po prostu wyśmiali, bo to widać, że mam taśmę na oku. Więc lifehack uznaję za nieprawdziwy. W sensie to jest irytujące, jak ja odwracam głowę w tą stronę, że się to mnie to po prostu boli, bo czuję, jak ta taśma mi jakby powiekę tak naciąga i przyjemnie. Tej taśmy na razie nie ściągnę. Będę tak cierpiała do końca odcinka. Nie, ja chcę jeszcze na drugim oku to zrobić. Oj nie, guys, ale zepsułam. O Boże. No działa to, ale tylko do <laughs> Ale tu widać, że mam tą taśmę, ujeny.
Widzicie, jaki mam piękny po prostu... Wow, ten błysk wokół. Wyglądam przerażająco bez opadającej powieki. Ja jednak lubię tą opadającą powiekę, wiecie? Okej, kolejny lifehack, który ma nam ponoć ułatwić nakładanie sobie eyelinera, czyli nałożenie eyelinera na wykałaczkę. Mam wykałaczkę, mam eyeliner, więc jasne, że tylko to ze sobą połączyć i nałożyć na moje biedne oko. Okej, mamy wykałaczkę, zamalujemy sobie ją tym eyelinerem cudownym na czarno, o. Nie wiem, jak ma mi to ułatwić używanie eyelinera, no ale dobra, może jak ktoś ma... Może mi to pomoże, nie wiem, zobaczymy. No kreska wyszła, ale to jest krzywe i bez poprawiania no nie wyszłoby to dobrze. W sensie musiałam to patyczkiem poprawić, żeby było bardzo bardziej ładne. Może albo no komicznie z tymi taśmami. Pięknie. Kolejny lifehack i tym razem polega na maltretowaniu ust, nie oczu, więc okej. Tutaj widziałam, że pani miała problem, po prostu jej wypadała ręka, jak malowała sobie usta. Nie wiem, ja też mam czasami tak po prostu, że wiecie, maluję sobie eyelinerem oko i nagle robię fuj, mam całą powiekę brudną. Zdarza się tak. No ale okej, musimy wziąć sobie wsówkę, to się nazywa wsówka? Chyba tak, do włosów i po prostu sobie zaznaczyć nasz kształt ust na tej wsówce. Ja nie mam wsówki, więc wzięłam sobie spinacz, wygięłam go tak samo jak wsówkę, nie mam nadzieję, że to jest mój kształt ust. Muszę sobie jakoś to ładnie tutaj zrobić ten kształt, to na pewno nie jest mój kształt, czekaj, tutaj trzeba to jakoś ładnie wygiąć. No, powiedzmy, że to jest mój kształt. Ja od razu pójdę na, wiecie, na cały kształt ust, nie tylko na jedno. Co może pójść nie tak? Malowałam sobie usta, no na przykład zrobię normalnie, to ja też sobie normalnie. Okej, doszłam do dwóch wniosków podczas robienia tego lifehacka. Po pierwsze, to nie jest mój kolor, na pewno nie. A po drugie, ten lifehack jest po prostu beznadziejny i nie ma sensu. No, zrobiłam ten kształt tu, nawet wyszło w miarę równo. Tu już nie dociągnęłam sobie do końca. No lifehack uznaję za beznadziejny. Okej, ale w tym pięknym makijażu się z wami pożegnam. Jezu, czuję się jak klaun z tymi ustami. No dobra, nieważne. Dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, że lifehacki możecie mi wysłać na mojego Instagrama, @wik_toriax, będę je testowała, jeżeli odcinek się przyjmie oczywiście. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, nie wiem, cokolwiek. Zapraszam na mój serwer Discord, bo fajny serwer, warto wbić. To było tyle w tym odcinku, no i pa! Ja się dzisiaj maltretuję. Okej, kolejny lifehack i tym razem polega on na... Kolejny lifehack, w którym tym razem będziemy... Jezu, ja nie wiem mówić. <laughs> Ups.